Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Jakub Żuk z kanału kierunek trener kropka p l. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak zapełnić swój grafik, obojętnie czy robisz usługi online, czy offline jako trener personalny, ale chodzi głównie o to, żeby przekonać do siebie podopiecznych, potencjalnych podopiecznych, aby chcieli z Tobą nawiązać współpracę. Więc ja Ci dzisiaj dam parę tipów właśnie w tym temacie i zapraszam Cię jednocześnie na kierunek trener kropka p l oraz na naszą grupę Wiedza i Biznes. Znajdziesz tam więcej szczegółów między innymi na temat książki Dochodowe Social Media w pracy trenera personalnego. Social media to jest coś, co rzeczywiście też pomoże Ci zyskać więcej klientów, ale dzisiaj sam konkret, więc nie będę o tej książce Ci opowiadał. Przechodzimy tak naprawdę do rzeczy. To, na, od czego warto tak naprawdę zacząć, to jest sprecyzowanie na dany typ klienta. To jest niezmiernie ważne, żeby wiedzieć, do kogo rzeczywiście docierać, docierasz. Czy twoimi klientami podopiecznymi są kobiety, mężczyźni, w jakim oni są wieku, być może są jakąś grupą zawodową, być może są to bardziej klienci typu premium, jak to, jak to niektórzy lubią określać, tak? Menadżerowie, dyrektorowie, przedstawiciele wolnych zawodów, specjaliści, czy może są to zwykli ludzie, którzy chcą poprawić swoją sylwetkę, czy może kierujesz to do sportowców, do kulturystów, do osób chcących być bardziej sprawnymi, biegaczy, dzieci, tak naprawdę, czy osób starszych. To tak naprawdę to jest kwestia też pewnego rodzaju sprecyzowania swojej niszy. Będąc właśnie takim niszowym ekspertem, ludzie dużo bardziej Ci zaufają. Uwierz mi, wolisz lekarza ko- konkretnego, internistę, kardiologa, który ma Ci pomóc w, na przykład w problemach z sercem, niż zwykły lekarz rodzinny, który może nie mieć tak dużego pojęcia jak ten właśnie kardiolog. I tak samo jest tutaj. Ludzie chcą iść do naprawdę specjalisty, który zna się na tym temacie. Więc sprecyzuj się na dany typ klienta, a pozyskasz te osoby szybciej. Zwyczajnie szybciej. Będziesz wiedzieć, gdzie oni zwykle bywają, czym się interesują. Jeżeli to przedstawiciele wolnych zawodów, być może warto być na LinkedInie, czy warto umieścić jakieś ogłoszenie w czasopiśmie czy portalu, które czytają takie osoby przykładowo. Więc tutaj to jest bardzo ważne, żeby się sprecyzować. Kolejna rzecz to jest zbudowanie marki w tej danej niszy. Zupełnie odrębny temat, bo jeżeli wiesz już, do kogo kierować te treści, to super, oczywiście jesteś na dobrej drodze, ale pytanie, czy budujesz markę w tej niszy. Z czym się wiąże budowanie marki? No, budowanie marki eksperta, bo to jest ważne, marki osobistej eksperta, jest ważne, jest, budujemy tą markę głównie poprzez pewnego rodzaju dowody słuszności, tak? Czy, czy nasze usługi rzeczywiście dają radę w cudzysłowie, tak? Czy, czy pojawiają się metamorfozy, czy są jakieś zmiany, opinie klientów, czy ktoś nas docenia spoza tego, być może jakiś portal, być może piszemy gdzieś dla kogoś, ktoś przeprowadza z nami wywiad, jesteśmy nawet w telewizji czy w radiu, to wszystko działa na korzyść Twojej marki. Im więcej Ciebie, im więcej Ciebie w kontekście, w którym chcesz uzyskać tak naprawdę, czyli w kontekście mocnej marki, specjalisty, który zna się na rzeczy, im więcej tych treści, tej wiedzy dostarczysz, tym lepszą tak naprawdę marką będziesz, bo ta marka pokazuje, jakim jesteś specjalistą. Oczywiście, co się później wydarzy, jak obsłużysz tego klienta, to już zależy od ciebie, bo czasem bywa, że ktoś ma mocną markę przez jakiś czas, ale nie jest do końca na przykład dobrym ekspertem. Pewnie znasz takich trenerów czy takie osoby. Oczywiście to się zdarza, bo są długo na rynku, nikogo nie było wcześniej i tak dalej, no ale wiadomo, że to jest gra krótkoterminowa, jeżeli ktoś takie coś uprawia. Jeżeli ktoś jest dobrym ekspertem, to wywiązuje się z umów i bardzo dobrze swoje usługi świadczy. Kolejna rzecz to umiejętność przeprowadzenia konsultacji i sprzedaży. Bez tego ani rusz nie zapełnisz grafiku, jeżeli nie umiesz przeprowadzić pierwszej konsultacji i nie umiesz sprzedawać. Po prostu nie będziesz w stanie tego fizycznie wykonać. Bo nawet jeżeli precyzujesz się na dany typ klienta, masz już mocniejszą markę, robisz jakieś reklamy, wrzucasz ogłoszenia i tym podobne, no to jeżeli ktoś już przychodzi do ciebie, mówi ok, ufam, chcę zobaczyć, jak to wygląda, przeprowadzasz z nim konsultację i nie umiesz tego zrobić, lub chcesz sprzedać, ale naciskasz, robisz to źle, to po prostu nie zapełnisz tego grafiku niestety nigdy. Lub zrobisz to przypadkowo, ale tak jak mówię, na krótką metę. Odnośnie pierwszej konsultacji, tutaj odsyłam Cię do artykułu na zawód trener kropka p l. Na, napisałem tam obszerny artykuł na temat tego, jak przeprowadzić pierwszą konsultację z podopiecznym. Jeżeli chodzi o sprzedaż, jest to temat no, bardziej skomplikowany, bo po prostu większość osób niezbyt rozumie tą sprzedaż i nie wie za bardzo, że to tak naprawdę jest pomoc, a nie wciskanie. Więc tutaj kwestia już indywidualna, jeżeli chcesz się nauczyć sprzedaży, praktykować ją, no to tutaj odsyłam Cię bezpośrednio już do konsultacji ze mną, przeprowadzenia mm, przez ten proces z moją pomocą. Kolejna sprawa to jest relacja i obsługa klienta. Nawet jeżeli umiemy sprzedawać, to konsultacja gra, to jeżeli nie ma za bardzo relacji długotrwałej i nie umiemy dobrze obsłużyć tego klienta, czyli no po prostu nie ma efektów, spóźniamy się, czy jakieś inne rzeczy się dzieją, no to ten grafik zapełni się tylko na chwilę i się szybko będzie zwalniał, zwalniał nowe miejsca, będziemy musieli szukać więcej klientów i tak w kółko. Więc to nie jest dobry pomysł. Kolejna sprawa to jest wyróżnienie się na tle konkurencji. Tutaj warto dołożyć większą aktywność, przede wszystkim w social mediach i to już działa na Twoją korzyść. Większa aktywność już Cię wyróżni, ale wyróżni czym rzeczywiście grasz na tym rynku. Łatwo określić, czym ktoś gra, tak? Apple chociażby, czy jako firma, jako firma, bo to jako marka, po prostu gra, gra, że tak powiem, ładnym designem i pewną otoczką, historią i tak dalej, prawda? Inny typ komputerów czy elektroniki może grać dobrym procesorem, dobrą pamięcią, wytrzymałością, twardością, jakimiś innymi elementami. Tak samo tutaj.
Ja na przykład jako marka osobista stricte gram konkretami, czyli przedstawiam Ci pięć konkretnych kroków, które są rzeczywistym mięsem i widzisz jak na tacy, czy wiedzę mam, czy wiedzy nie mam. Tutaj nie da się nic ukryć, nie ma emocjonalnych wywodów, nie próbuję przekonywać, nic takiego. Ja po prostu Ci mówię konkretną wiedzę, wprowadzasz, działa i wtedy wiesz tak naprawdę, czy chcesz taką współpracę podjąć, czy nie. Więc zastanów się właśnie, czym się wyróżnisz na tle konkurencji. O ile wyróżnienie właśnie jakimś tam kolorem włosów, ilością tatuaży, stylem, ładnym samochodem, uważam, że jest wyróżnieniem tylko dla pewnej grupy, która to doceni. Pytanie, czy ty chcesz współpracować z podopiecznymi, którzy doceniają twoje tatuaże i fryzurę, a nie wiedzę, czy jakieś inne elementy. Tutaj to jest ważne. Wyróżnieniem, wyróżnieniem może być na przykład współpraca z mocną marką produktową, mocną marką jakiejś firmy chociażby. Więc fajnie, że tutaj byłeś, byłaś na moim wykładzie YouTube'owym. Zapraszam Cię jeszcze raz na grupę Wiedza i Biznes. Zapraszam Cię na kierunek trener kropka p l. Czerp więcej wiedzy. Tutaj jest w tej chwili sto osiemdziesiąt filmów, więc masz co oglądać. Tak naprawdę mm, działaj. Cześć.